Cześć wszystkim! Dzisiaj przychodzę do Was z Back to Uni, bo idę na pierwszy rok studiów. Zazwyczaj kupowałam rzeczy do szkoły, do liceum, dużo zeszytów, zakreślaczy, jakieś ołówki, długopisy. W tym roku postanowiłam na minimalizm, bo sama jeszcze do końca nie wiem, co mi się przyda, a postanowiłam skorzystać z formy skoroszytów i segregatorów, z której korzystałam podczas przygotowania się do matury z historii. Tutaj pokażę Wam, co kupiłam. W pierwszej kolejności jest ryza papieru. Stwierdziłam, że nie będę kupowała pojedynczych zeszytów. Kupię skoroszyt właśnie i do niej będę wpinała kartki z poszczególnych wykładów. Tutaj mam ryzę 500 kartek. Dopłaciłam za nią około 14 zł. Kupowałam jeszcze te rzeczy w czerwcu, także cena była dosyć większa niż teraz możecie dostać w każdym sklepie papierniczym czy w sieciówce takiej jak Kaufland, Auchan czy Biedronka. A więc tu warto się zaopatrzyć, nawet na pewno jeżeli idziecie do liceum czy gimnazjum, przepraszam, <laughs> czy podstawówki, a to będziecie mogli z tego systemu skorzystać. Ja jeszcze żyję tymi czasami, kiedy jeszcze było gimnazjum, także ciężko mi z tego obiegu wyjść. Tutaj mam długopisy. Są to długopisy z firmy Inkjoy. Tutaj Wam je wstawię na zdjęciu, ale na pewno je dobrze znacie. Są jeszcze w wersji czarnej, ale też są długopisy kolorowe. Ja dałam gdzieś około złoty 20 zł 40 za jeden. Kupiłam 4, bo na co dzień planuję pisać piórem. A jeżeli już poruszam temat pisania piórem, to polecam Wam bardzo pióro z firmy Parker. Ja mam to pióro już około roku, półtorej. Bardzo świetnie się nim pisze, mam to w wersji czarno-złotej.
Zazwyczaj używałam je do pisania w języku polskim i historii, ponieważ piórem pisze się mi znacznie szybciej niż zwykłym długopisem. Kolorystyczne, takich tradycyjnych jak ja mam granatowych, po czarne, jaśniejsze, niebieskie. Widziałam też czerwone i zielone. Jedno opakowanie takie małe kosztuje 8 zł na stronie oryginalnej. Czasem są promocje, więc warto spoglądać. Jeżeli chodzi o koszt pióra jeszcze, bo nie wspominałam, to one wahają się w okolicach 100 zł. Około 120 powiedzmy. Tutaj czasem można dostać się na promocji, jeżeli znajdę jakąś fajną promocję i stwierdzę, że jest opłacalna, to Wam oczywiście podlinkuję na dole, żebyście mogli zerknąć, może jest to jakiś miłośnik pisania piórem. Tutaj mam zakreślacze firmy Orion. Mam tutaj 6 zakreślaczy takich podstawowych kolorków. Zdecydowałam się na te, bo stwierdziłam, że jak już mam kupować, to chcę sobie sama skompletować. Ja nie lubię żadnych pastelowych akurat, bo najbardziej lubię te. Jestem wzrokowcem, także takie jaskrawe kolory przykuwają moją uwagę. Lubię jeszcze takie właśnie niebieskie, mimo że są dosyć ciemne, czasem nie widać tuszu, ale do jakiegoś zaznaczania uważam, że są idealne. Na co dzień korzystam z różowego, najczęściej z żółtego i z pomarańczowego. Zdarza się, że też korzystam z zielonego. To są takie cztery kolory, z których korzystam najczęściej po prostu. A tutaj zapatrzyłam się w segregator. Jest on firmy Elba. Jest w formacie A4, jest różowy. Tutaj akurat jakby na kolor nie miałam wpływu, bo tutaj jakby firma, sklep wybierał sobie sam kolor, jaki wyśle do klienta. On jest 20 mm. Jeżeli chodzi o to, ja nie planowałam, że kupię segregator w takim wymiarze. Chciałam A4, natomiast chciałam szerszy segregator. Nie spojrzałam, przyszedł taki do mnie. Kosztował około 8 zł. W sumie nie żałuję, jest giętki i stwierdziłam, że zrobię z niego planer organizer. Ma 4 ringi, więc kartki nie będą w nim latały. Jeżeli byście chcieli w ogóle film z organizacją, jak robię sobie taki planer organizer, robiłam sobie taki w zeszłym roku. I wiadomo, miałam taki słomiany zapał, zaczęłam go organizować, później już o nim zapomniałam, natomiast w tym roku, godząc pracę ze studiami, na pewno mi się on przyda, także tutaj postaram się wykonać również swoje listy.
i swoje kartki do niego. Jeżeli tutaj macie jakiś pomysł, jak takie listy mogą wyglądać i sami byście chcieli, abym Wam również udostępniła, to oczywiście piszcie w komentarzu, jakie wersje kolorystyczne bądź jakie wzory podobały Wam by się. Ja oczywiście tutaj postaram się gdzieś mniej więcej do 2 miesięcy to zorganizować, żebyście tu jeszcze pod koniec października mogli z nich skorzystać. Tu może coś na święta Bożego Narodzenia przygotuję, wiem, że jeszcze jest bardzo dużo czasu, ale wiadomo, tworzenie trochę zajmuje, tak, od znalezienia odpowiedniego programu, więc napiszcie mi, na co Wy zwracacie uwagę podczas robienia takich list, jakie nagłówki Wam się podobają, to koniecznie na to zwrócę uwagę a oczywiście za darmo Wam później udostępnię, jak zrobię takie listy. I tutaj mam jeszcze folię, skoroszyty, mamy tu 20 sztuk. Kolor czerwony, tutaj mamy różne wersje kolorystyczne. Te skoroszyty są akurat firmy z Biurofol. Ja używałam je do organizacji notatek podczas matury z historii. Używałam ich w drugiej klasie liceum, w trzeciej klasie liceum, ale kupowałam takie pojedyncze, wiecie, gdzieś tam w hurtowni, jak jeździłam z tatą na zakupy. Natomiast w tym roku postanowiłam już zakupić zestaw, żeby nie musieć później jeździć, żeby wszystko było w jednolitym kolorze. No i tutaj mam teczkę firmy Herlitz. Jest to teczka, jak widać, ciemno-niebieska, taka granatowa, z gumką. Ona jest taka kartonowa. Ona kosztowała około 2 zł, także myślę, że na zajęcia będzie idealnie, żeby włożyć sobie tam kartkę, jakąś folię i żeby to trzymać w jednym miejscu, później wrócić do domu, przepisać notatki na czysto. Ja tam nie planuję brać nie wiadomo ile zeszytów, bo w ogóle nie wspominałam, idę na studia zaoczne, także tutaj będę jeździła prosto z pracy czy w weekendy, tak? I no, też chcę, żeby tego miejsca materiały nie zajmowały wiele. Wiadomo, będzie dużo pisania, ale postaram się jakoś to zorganizować. Może jeszcze dokupię jeden skoroszyt firmy Elba, żeby to jakoś fajnie poorganizować. I tutaj, co jeszcze mogę Wam polecić, to piórnik. Tą firmę pewnie znacie. Ten piórnik ma już 2 lata, tak 2 lata, ale postanowiłam go pokazać, dlatego że jest dosyć pakowny. Ma dwie saszetki. Jest firmy HEAD. Kiedyś można było je dostać w firmie Smyk, w sklepie Smyk. Płaciłam za niego z dostawą około 30 zł.
Nie jest teraz już taki piękny, jak był, bo jest troszkę podniszczony. Natomiast stwierdziłam, że piórnika nie zmieniam w tym roku, bo w sumie kto patrzy na studiach na piórnik? Może ja. I tam znajdą się poszczególne osoby, ale chodzi o to, żeby tam w torebce nic się nie walało, ale jeżeli macie jakieś fajne piórniki, sami posiadacie jakiś fajny, malutki, zgrabny, tutaj w jakiejś fajnej wersji kolorystycznej z fajnym printem, to oczywiście podlinkujcie mi albo napiszcie w komentarzu, to z chęcią sobie przejrzę i może odszukam coś fajnego i wymienię go. I tak to się prezentuje. Ja tutaj nie mam, tak jak mówiłam, dużo rzeczy. Ja starałam się jakby zminimalizować nie dość, że obciążenie, to i też i koszt. Wiadomo, że studia nie są zbytnią tanią rzeczą. Ja zdecydowałam się na uczelnię prywatną ze względu na to, że stwierdziłam, że musiałabym mieć znacznie wyższe wyniki niż w chwili obecnej, mimo że nie miałam złych wyników maturalnych. I stwierdziłam, że pójdę na uczelnię prywatną, nie dlatego, że mam tyle pieniędzy, żeby je wydawać, ale dlatego, że ja chcę robić w przyszłości coś, co mnie interesuje. Mi się zawsze marzyła się kryminologia i ja chcę do tego dążyć. Także tutaj stwierdziłam, że jeżeli nie mam takiej możliwości realizowania się na uczelni państwowej, to wybiorę uczelnię prywatną i no, poniosę koszty, pójdę do pracy i zarobię sobie na to. Także tutaj ja wiem, że niektórych opinie są różne natomiast na temat tych uczelni, tak, prywatnych, ale tutaj no ja jestem w dobrej myśli, jeżeli jednak byłoby coś nie tak, wiadomo, nie mówię o ludziach, tak, bo ludzie są i wyjdą, tak, z tej uczelni, natomiast jeżeli byłoby coś nie tak z wykładowcami, czy po prostu forma zajęć by mi się nie podobała, to wtedy o tym będę myślała, tak, o zmianie uczelni. Na ten moment jestem jakby pozytywnie nakręcona na tą uczelnię. Słyszałam dobre opinie i złe opinie, natomiast ja chcę wejść do tej szkoły z czystą kartką i zobaczyć, co jest przede mną. Wiadomo, pierwszy raz idę na studia w ogóle, nie wiem tak naprawdę, z czym to się je, że tak powiem. No ale myślę, że będzie świetnie. W ogóle został ostatni tydzień zanim rozpocznie się rok szkolny. Wiadomo, rok akademicki rozpoczyna się pod koniec września, początek października. Natomiast jeżeli idziecie do podstawówki bądź liceum, to rok rozpocznie Wam się w poniedziałek 2 września. Także w ogóle wypocznijcie sobie przez ten tydzień, zróbcie wszystko to, na co mieliście ochotę, a jednak przez brak czasu albo trochę <laughs> lenistwo zapomnieliście o tym. Spędźcie czas z rodziną, bo tak naprawdę jest to najważniejsze. No i ze znajomymi. Wyszalejcie się jeszcze, póki macie czas. No i 2 września, mam nadzieję, jak wkroczycie do murów tej szkoły, to z radością, że chociaż spotkacie się z przyjaciółmi, z którymi przez wakacje nie mieliście styczności i że tutaj przyjdziecie pozytywnie nastawieni, bo tak naprawdę powiem Wam, że czasy licealne, jakie one by nie były, czy czasy z podstawówki, tego Wam nikt nie zwróci. Mi też zawsze mówiono, że ciesz się, jesteś młoda i później już będzie praca, później będą studia, już nie będzie tak kolorowo, no i już powoli zaczynam to odczuwać, także z pozytywną energią wejdźcie w ten rok szkolny. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Tutaj dziękuję za obejrzenie z całego serca tego filmu. Wiem, że nie jest on perfekcyjny. Tutaj było wiele czynników, dlaczego nie miałabym nagrać, w ogóle wiele sprzeczności, dlaczego miałabym nagrać ten film. Tutaj w międzyczasie próbowałam dogrywać chyba już 3 razy niektóre scenki, bo po prostu sprzęt mi na to nie pozwolił, ale mam nadzieję, że Wam to nie przeszkodzi i dziękuję Wam, że obejrzeliście. Jeżeli Wam się podobał, to dajcie znać w postaci kciuka w górę, zostawcie po sobie komentarz, a jeżeli mnie zasubskrybujecie, to będzie mi naprawdę bardzo miło. W ogóle dla mnie jest to w ogóle niespotykana przygoda, że w ogóle zaczynam tutaj kanał na YouTube, mimo że zawsze byłam przeciwniczką wszelkiego nagrywania z mojej strony. Ja lubiłam oczywiście nagrywać filmy, je montować, montować komuś w różnych wersjach, czy też wspomagać swoje koleżanki w montażu, natomiast nigdy nie postanowiłam sama się odważyć nagrać i myślę, że ten rok będzie rokiem przełomowym i że mimo, że pewnie nie będzie dużo ludzi, którzy będą mnie oglądać, postanowiłam pójść w to dalej i zacząć nagrywać już tak na poważnie. Także dziękuję bardzo za oglądanie i życzę miłego dnia.
I jeżeli dobrnęliście do samego końca, też dajcie mi znać w komentarzu. Napiszcie przykładowo wakacje, żebym wiedziała, że ktoś jednak dobrnął do końca i że nikogo nie zanudziłam. Także pozdrawiam Was, uściski, trzymajcie się.